Słyszeliście o najnowszej aferze, jaka została nakręcona w internecie pomiędzy niezłomną Ewą Wrzosek a prawicowymi chłopcami z małymi penisami? No cóż, afera została nakręcona przez chłopców, którzy potrzebują dużych samochodów, żeby pokazać, że mają małego członka. Ale o co chodzi? Słuchajcie. Jak kto ma kompleksy małego penisa, to kupuje większy samochód albo idzie do specjalisty. Prowadzenie konta prawicy dla Pol na X-ie nie wyleczy. Szczęśliwego nowego roku, chłopcy, trzymam kciuki. No, wpis pani Ewy Wrzosek dosyć mocny, można by powiedzieć. Moim zdaniem ona wie, kto stoi za prowadzeniem tego konta, które notorycznie, obelżywie, perfidnie okłamuje i wykorzystuje prawicowe oczadzenie mózgowe do tego, żeby siać nienawiść na przykład do ministra Żurka. Ale ja tylko przypomnę, że największy z samochodów Tesli to ma nie kto inny jak przyjaciel pana Możdżonka, pan Mentzen. Pan Mentzen czy pan Korwin-Mikke jeżdżą, uwaga, Cybertruckami. To są największe samochody z Tesli, co może mówić, że mają malutkie przyrodzenia w rozporku. Ale dlaczego pana Możdżonka wyciągnąłem? Pan Możdżonek odpowiedział na ten wpis na swoim Twitterze, pisząc: płacimy tej pani pieniądze z naszych podatków. Pan Możdżonek to jest były mistrz olimpijski, to był naprawdę dobry sportowiec, który dla własnego politycznego uzysku zeszył się i poszedł do Konfederacji. Pan Możdżonek jest cholernie wysoki. Statystycznie rzecz biorąc, pani Wrzosek, mówiąc o małych penisach, raczej nie mówiła o penisie pana Możdżonka, chyba że zgeneralizujemy i słowo penis porównamy do czyjegoś ego. Więc, panie Możdżonek, moje pytanie jest proste. Czy aż tak bardzo poczuł się pan urażony tym, że pani Ewa Wrzosek dotknęła i pana, i pana kolegów, na przykład pana Mentzena, który jeździ dużym samochodem, bo ma... Wy sobie dopowiedzcie co.